Hej, hej, hej! Aloha, bracia i siostry! Witam was bardzo, bardzo serdecznie, z miłością na tej przepięknej łące. Jest po prostu wspaniale i doświadczam kontaktu z naturą. Hu, hu. W ostatnią niedzielę miałem okazję wystąpić w programie Chłopaki do wzięcia. Dlaczego zdecydowałem się na takie coś? Otóż, jak w życiu każdego człowieka przychodzi czasem taka potrzeba znalezienia drugiej połówki, potrzeba bliskości, czułości i uznałem, że już jest ten moment. Ostatnio całe moje życie skupiało się na tym, że chodziłem tylko po lasach, tylko tutaj obcowałem z naturą i zaczynało brakować właśnie tej kobiety życia, tej drugiej połówki. Stąd, widząc ogłoszenie na, o programie, postanowiłem się do niego zgłosić i wyszło, wyszło, że tutaj, że udało mi się do niego dostać. I cóż, wspaniała, wspaniała przygoda. Program Chłopaki do wzięcia na antenie Polsat Play. Wspaniała przygoda, która opowiada moje życie i to, że szukam właśnie tej, tej kobiety do życia na całe, całe życie. <laughs> Wspaniała, wspaniała przygoda. Cóż, oczywiście mogę tutaj przede wszystkim film ten skierować do moich przyszłych wybranek. Ojejku, coś tutaj. O, zaczęły oczy łzawić. Cóż, cóż to dużo mówić. Przyszedł czas, że Sebastian, Jezus, jak to w programie nazwali, Sokrates, szuka, szuka kobiety do życia i cóż to, cóż to więcej mówić? Sam nie wiem, na pewno program przebiega w odcinkach. Możliwe, że w kolejnych odcinkach bardziej mnie moje przyszłe wybranki poznają. Jeżeli tutaj, jeżeli są tutaj kobiety zainteresowane moją osobą, to zapraszam do moich y, przeszłych filmików. Jest tutaj na kanale bardzo, bardzo dużo tego. Można mnie poznać, można zobaczyć, jak medytuję, jak chodzę do lasach, jak mówię różne fajne bądź niefajne rzeczy. I cóż mogę powiedzieć, wspaniała przygoda, program, czekam na zgłoszenia kandydatek. Yy, co tu mogę dużo mówić? Na pewno chciałbym poznać kobietę z otwartym umysłem, z pozytywnym nastawieniem, pozytywną energią do życia, z otwartym umysłem, szczęśliwą, zabawną, radosną, a wszystko po prostu się ułoży, ułoży i ułoży. I razem będziemy mogli spędzać czas wśród natury, w lasach, przepięknych łąkach, medytować, mantrować, rozwijać się, śmiać się i wszystko, wszystko, wszystko będzie. <laughs> Tak więc cóż, Jeżeli przyszłe wybranki mają jakieś pytania, to zapraszam do wiadomości prywatnych, zapraszam do komentarzy, jak i zapraszam do poznawania mojej osoby, czy to właśnie na kanale, czy do kolejnych odcinków programu Chłopaki do Wzięcia. I cóż, wspaniała przygoda, nie mogę się doczekać i może już za niedługo tutaj nie będę samotny, ale będę z wybranką mojego życia. Pozdrawiam bardzo serdecznie, z miłością, Sokrates.